Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Mega Man 6. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zaczynamy od Tomahawk Man'a. Dokładnie tak, moi drodzy. Ciśniemy, kurde, pan Jeżozwierz czy coś. <laughs> Like, biorąc pod uwagę jego, kurde, igły, wręcz bym powiedział, które ma na głowie. Okej, mamy pustynny poziom, o fuck. <laughs> Wild Wild West, jak widać, kurde, już nas postrzelili, kurde. Kurde, Ameryka, fuck yeah i te sprawy. <laughs> Like, dosłownie. Okej, dobra. Okej. Get out of here, okej. Bierzemy sobie oto i to. Power Mega Man i mamy tutaj i tanka, więc ładnie, pięknie for a win. Ja poproszę. I spadamy sobie na dół. Okej. Mega Man znowu mi nie podskoczył. Ach, jak ja to nie lubię naprawdę w Mega Manie 6. Ja to już mówiłem, ja to wiem, ale nie lubię tego po prostu, że czasami Mega Man sobie nie skacze, bo tak. Jest to wkurzające. Nie lubię czegoś takiego. Jest najgorsza rzecz, jaka może się dziać w grze, kiedy po prostu nie rejestruje ona inputu, no kurde. No ale dobra. Pokonujemy, kurde, tą maszynkę metów. <laughs> Like, kurde, szalone rzeczy. Okej, i mamy oto i te rzeczy, które możemy również dobrze odpychać naszym Power Megamanem, dokładnie tak, po prostu jak uderzymy w to w odpowiednim momencie, to potrafi po prostu odlecieć w drugą stronę, ale ja preferuję aktualnie załatwiać to Mega Busterem. Okej, ładnie. Bardzo pięknie aktualnie. I Eddie, co mi dasz? Życie, może być. <laughs> Dzięki wielkie. <laughs> Okej, ładnie, pięknie. I mamy tutaj dwie dróżki i my aktualnie weźmiemy sobie Jet Megamana, dokładnie tak. Czy jak to on tam się zwał? Najprawdopodobniej. Tak, Jet Megaman, dokładnie tak, czyli Rush Jet tej gry, wręcz powiedział. <laughs> Dokładnie tak. Tylko działa on nieco inaczej. Mamy taki, widzicie, jetpaczek. Fajna rzecz aktualnie, bardzo, bardzo lubię używać tego. Dokładnie tak. Więc kurde, jazda. Jakbym miał stwierdzić w sumie, co jest lepsze, czy Power Mega Man, czy Jet Mega Man i tank, o nice. To bym powiedział, że w sumie Jet Mega Man preferuję zdecydowanie bardziej. Okej, tam nie musimy wskakiwać, ponieważ to jest ciąg dalszy drogi tej niższej, więc tam, że tak powiem, nic nie straciliśmy, nie idąc w tamtą stroną. Dokładnie tak. O nie, tylko nie ty, kurde, weź wypad, okej. Kurde, Big Eye. Megamana 6, przysięgam. O fuck. Okej, wow.
Okej, dobra, ładnie, pięknie. Kolejna maszynka metów rozwalona. I idziemy sobie górą. Idziemy sobie górą, ponieważ tutaj będzie nas coś fajnego czekać aktualnie, coś, co chcę sobie wziąć. Dokładnie tak. I tutaj mamy, widzicie, blok do zniszczenia aktualnie, więc bierzemy sobie Power Megamana. I tutaj musimy dosłownie, o, tak żeby nie spaść oczywiście, jak najbliżej. No, come the fuck on. <laughs> Okej, o to chodziło. Tak, na wszelki wypadek, ja zawsze wolę, <laughs> tak na wszelki wypadek tutaj sobie pójść z tym. Okej, i Protoman, okej, siema ziombel. I zostawia nam po raz pierwszy w serii Megamana Energy Balancer, dokładnie, czyli sprzęcior, który aktualnie, o, schowałem sobie tego, dobra, zrobię tak po prostu, który aktualnie potrafi robić coś takiego, że nie musimy specjalnie wykładać danej broni, żeby ją załadować, jeśli znajdziemy gdzieś amunicję. Co jest świetne, czyli na przykład chcę odnowić amunicję, załóżmy na to o, Plant Barrier przykładowo, tak, i nie muszę po prostu jej wykładać, żeby to się stało. Tylko wystarczy, że po prostu, nie wiem, będę sobie miał normalny buster, ale gra z automatu zrozumie, zobaczy, że o kurde, Plant Barrier nie jest pełny, więc naładuję Plant Barrier. Zawsze ładuję to, co ma najmniej aktualnie amunicji. Jest to bardzo fajna rzecz. Szanuję, nie szkaluję, więc tak, tutaj widzicie, cofnęliśmy się, ponieważ idziemy tą drogą, dokładnie tak. Gdyż tutaj właśnie, tutaj zaczyna się pewien ciekawy system czterech dokładnie poziomów, czyli tych, które nam zostały, wraz z tym, który teraz przechodzimy, poziomów, mianowicie mamy dwa zakończenia, czyli mamy tak jakby dwóch mistrzów robotów w jednym poziomie. I my dostaliśmy się do jednej z tych wersji zakończeń, po której czeka nas pewna nagroda, dokładnie tak. Mogliśmy się równie dobrze nie cofać i pójść tamtędy tymi drabinkami, którymi się wcześniej złapałem i po prostu mielibyśmy inną wersję zakończenia poziomu, ale byłby ten sam boss, że tak powiem, niczym by się nie różnił. Okej, dobra. <laughs> Jego słowa Plant Barrier oczywiście, pokonany, kurde. Widzicie, jeżozwierz dosłownie rzuca swoimi kolcami z włosów, więc szalony po prostu. W sumie te jego włosy to kolce. Whatever. <laughs> Okej, jako że właśnie poszliśmy tędy, to oczywiście otrzymujemy Silver Tomahawk i dostajemy Bit B Parts. Dokładnie tak, dostajemy jedną z czterech literek, która składa się na bita. Dokładnie tak. Czyli powracający robot, ptak z Megamana 5, którego odblokowujemy tutaj właśnie w taki, a nie inny sposób. Dokładnie tak.
Okej. Tak więc, moi drodzy, ciśniemy sobie teraz do Yamato Man'a, dokładnie tak, lecimy w takim razie. Więc tak. I mówię, teraz te trzy poziomy, które nam jeszcze zostały, tutaj właśnie będzie ten koncept tych dwóch zakończeń poziomów, gdzie jeden właśnie będzie dawał nam kolejną literkę, tak? Więc, och, naprawdę. Okej, giń pajacu, czy coś. Okej. Ładnie, pięknie. I tutaj mamy dwie dróżki zresztą. Mówiąc o dwóch dróżkach, bierzemy Power Megamana i idziemy sobie tędy. Więc jazda. Okej. Okay. Pajacu, kurde. Dobra, ładnie, pięknie. Rozwalony, kurde. <laughs> Okej, mamy HP. Ładnie, pięknie. I mamy mini bossa, tak, okej, dobra, to bierzemy sobie Buster for a win i ciśniemy tego pajaca. Aktualnie. Okej, jakieś bomby szalone, kurde. Okej. Okay. Dobra. <laughs> Zniknęły mu oczy. No kolejny boss, któremu znikają po prostu najpierw oczy, co wygląda creepy af. No cóż, i aktualnie mamy kolejnego itanka. Więc tak, mówię, i tanków jest dużo. Dokładnie tak, więc szalone rzeczy bym powiedział. Czy my już nie mamy przypadkiem maksimum i tanków? Tak, na wszelki wypadek chcę sobie zobaczyć. Nie, jeszcze nie. No troszeczkę aż przesadziłem z tym, że już tak dużo mamy, ale no wciąż mamy już dość... O, mamy i tak już wciąż dużo, bym wręcz powiedział. Mamy 7 żyć, więc idzie dość, dość, dość dobrze. Dokładnie tak. Dobra, giń misiek. Kolejny misiek, kurde. Wiesz co, stary, mi się nie chce z tobą walczyć, więc po prostu see ya? I tak idziemy sobie górą, <laughs> więc wywalony na niego, bym wręcz powiedział. Okej. Mówię, Jet Mega Man to jest po prostu koks rzecz. Okej, dobra, tutaj nawala, kurde. Więc będziemy się chować i go atakować. Jak żeby inaczej. Oh, come on. Okej. <laughs> Bardzo dobrze. Więc tak, tutaj aktualnie też mamy właśnie tam, gdzie mieliśmy wybór właśnie góra czy dół, no to góra to jest właśnie droga do alternatywnego zakończenia poziomu, że powiem w taki sposób, bo to nie jest alternatywny boss, tak jak już mówiłem, to jest identyczny boss, tak jakbyśmy się dostali tam na dół, tylko mówię po prostu, idąc tutaj dostaniemy zarazem literkę. To jest łatwo mniej więcej odgadnąć, które zakończenie jest to lepsze, bo albo to jest po prostu góra poziomu, nie dół, lub po prostu, o, za pajac.
God damn it. Okej. Okay. No. Góra, góra, nie dół poziomu, albo po prostu za blokiem. Okej, dobra, ledwo. <laughs> Jeszcze jeden hit i byłoby po mnie. Więc to jest łatwo po prostu ogarnąć, które zakończenie jest to lepsze, powiedzmy. No i żeby najczęściej się dostać do tych lepszych, musimy mieć Jet Megamana i Power Megamana. Więc dlatego warto zostawić sobie te cztery ostatnie poziomy pod koniec. Jak wiecie, dostajemy E w tej chwili. Dokładnie tak. No i oczywiście Yamato Spear. Więc tak to aktualnie wygląda. No a przy okazji słabości w tej grze i to, że Windman jest aktualnie dość prostym pierwszym bossem, po prostu tym bardziej pomaga nam w taki sposób, żeby te cztery poziomy, które posiadają literki, zostały jako ostatnie. Tak więc dokładnie tak, moi drodzy, to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek z Zagrajmy w Mega Man 6. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia na następnych odcinków. See ya!